Tak.
Na pewno o stosunku z rodzicami bym z tobą chciał pogadać, bo jest interesujący.
No.
Tak tylko nakreślę mało istotne rzeczy. Ma 13 lat, nie skończyła czternastki.
Tak.
Wiemy, że rodzice utracili pozostałe dzieci i to jest jedyny potomek, jakiego mają.
Tak.
Wiemy, że jest piękna i w momencie, moim zdaniem, możemy się pochylić trochę bardziej nad fragmentem, kiedy ma być zaślubiona z Parysem. I to jest dość mocny fragment, bardzo okrutny z perspektywy jej rodziców, bo krzyczą na nią.
Okej, ale możemy, ja bym tylko
Mhm. Tak?
jak pani Kapulet rozmawia z Piastunką na temat Julii i wspomina to, co ty mówisz, wszystkie wspomnienia jej teraz. Czy ty wiesz, gdzie to było?
Być może 31.
Być może 31 też mi się tak wydaje. Tylko tutaj Julia występuje. Wspominają dzieciństwo Julii i ta piastunka mówi, że ile ona ma lat.
Mhm.
Właśnie rozmawiają o tym, że nie ma jeszcze 14, że tam dopiero tam po zielonych, w okolicy Zielonych Świątek będą. I wiemy, że piastunka karmiła Julię i że lat 11 od tego dnia przeszło, który wspomina, jak przestała ją karmić. Bo stać umiała już tak na Krzyż Święty, umiała biegać i wędrować w koło, a o dzień wcześniej czoło sobie stłukła. I wówczas mąż mój, panie, świeć nad jego duszą, a był to człowiek wielce ucieszny, podniósł to dziecko, na wznak padasz, mówi? Na wznak upadniesz, gdy będziesz mądrzejsza. Nieprawda, Julciu? I na me zbawienie śliczne biedactwo zaprzestało płaczu i tak odparło. Taki to żart wyszedł. I choćbym miała 1000 lat żyć, ręczę, że już nie zapomnę tego. Na wznak upadniesz, Julciu, a mały ów śliczny głuptasek tak odparł. No i potem cały czas się spuszcza nad tym generalnie <laughs> piastunka, że ona tak odpowiedziała, ale to też jest taki foreshadowing upadku na wznak zarówno z podtekstem, jak i śmierci. Moim zdaniem na obydwa te to jest foreshadowing, bo tutaj jest głuptasek, ale wiem, że gdzie indziej było użyte słowo takie kurczę, nie pamiętam jakie, ale nazwijmy, że powiedzmy coś w rodzaju, że i mała grzeszniczka, coś takiego, nie?
Okej.
I stąd bym tak wnioskował, chyba że się mylę, ale moim zdaniem to jest foreshadowing i tego takiego <laughs> impulsywnego pójścia za Romeem i śmierci. Możliwe, że też na koniec.
Na wznak upadasz. Ciekawe, zupełnie przeoczyłem ten fragment.
Czy teraz możemy o ślubie?
No proszę.
Dobrze. Dowiadujemy się, że mają się hajtać. I tak. Bardzo istotna rzecz. Rozmawiają. I o, tylko jedną ci powiem ciekawą rzecz a propos foreshadowingu. Chwilę wcześniej, kiedy tam mówią, że Julio, twój kuzyn umarł, Tybalt nie żyje, zabił go Romeo. Na co Julia odpowiada: nigdy Romeo mnie nie zadowoli, póki nie ujrzę go w końcu martwego. To mu odpowiada, jej odpowiada i co ciekawe, następnym razem, kiedy go widzi, widzi go martwego. No ale dobra. Następnie mówi, że jeszcze nie chce wychodzić za mąż.
A gdzie jesteś? Bo trochę...
108, 109.
Okej.
I teraz przechodzę dalej. Pani Capulet mówi, nadchodzi ojciec, powiedz mu to sama, a jak to przyjmie, rychło się przekonasz. Przychodzi stary. I to jest dość intensywny fragment, to muszę powiedzieć.
Tak.
Zaraz, usłyszeć chcę raz jeszcze, żono, co? Nie chce? Czyżby nie była nam wdzięczna? Czy nie jest dumna? Czy nie jest szczęśliwa, że dla niegodnej znalazłem szlachcica tak dostojnego, aby ją poślubił? I potem trochę dalej. A cóż to, cóż to? Logika w okruchach. Cóż to, dziękuję? Nie dziękuję? Dumna? I znów, nie dumna. Ty przekorna dziewko, nie dziękuj ty mi, jeśli nie dziękujesz i nie będziesz skromna, gdy jesteś zbyt dumna, ale przygotuj swe powabne członki, by w przyszły czwartek spotkać się z Parisem w Świętego Piotra Kościele lub każę zawlec cię w pętach. Precz ty, ladacznico, wymoczku, ścierwo. Pani Capulet potem mówi, wstyd, czy oszalałeś? I trochę dalej Capulet, powieś się, młoda niesforna nędznico, powiem ci tylko w czwartek do kościoła lub nie waż mi się więcej spojrzeć w oczy. Nie odpowiadaj, milcz i ani słowa, palcem nie świerzbą. Myśleliśmy, żono, że jedno tylko dziecko nam zsyłając, pobłogosławił nam Pan Bóg zbyt skąpo. Dzisiaj dostrzegam, że i tego było zbyt wiele, bowiem jest dla nas przekleństwem. Precz stąd niecnoto. No i potem... No i on tak jedzie cały czas po niej.
Mhm.
Tam mówi, potem trochę myślałem, że ton się zmieni, bo mówi, dlaczego chce ten ślub, żeby był. No i mówi, że Paris jest super, że jest szlachcicem, że jest bogaty, że będzie fajnie. I już myślałem, że będzie trochę lepszy ton ojca. I potem mówi dalej. Jeśli moją jesteś, przyjacielowi ci oddam. Lecz jeśli nie jesteś moją, możesz się powiesić, żebrać, głodować, umrzeć na ulicy, gdyż na mą duszę nigdy cię nie uznam, a dobra moje nie będą ci służyć. Uwierz w to, przemyśl, gdyż nie złamię słowa.
Mhm.
I jeszcze potem ona prosi mamę, mamo, tam opóźnij ten ślub. A mama odpowiada, nie mów już do mnie, nie odpowiadam słowem, uczyń co zechcesz, gdyż skończyłam z tobą. Ostre, moim zdaniem.
Zdecydowanie. Zdecydowanie. Bardzo, bardzo mocny fragment. Szczególnie wyobrażając sobie wiek
Tak. Jezu, tak na 13-latkę się wydrzeć.
prawie 14. <laughs>
Trudno mi jest jakkolwiek bronić pozycji rodziców, bo są ciekawi, ale tutaj trzeba moim zdaniem zaznaczyć jasno, że to są inne realia, inna epoka, inny czas, w którym córka, ogólnie kobieta, ale córka zwłaszcza, z perspektywy ojca była bardzo narażona na, jakby to nazwać, zły ślub mógł mieć naprawdę tragiczne konsekwencje, bo by została z dzieckiem ze złym człowiekiem, dajmy na to, i chciał ojciec ją wydać za najlepszą możliwą opcję, żeby była bezpieczna po prostu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jakby to jest, powiedzmy, pozytywny ten aspekt, ale tu nie ukrywa wątpliwości, że jest bardzo dosadnie mówi.
Mhm. Mhm. Ale nie trzeba moim zdaniem się stronić tu od oceny, bo jak wiemy przecież chodzi o to, że właśnie postawa rodziców ma być jakąś przyczyną tej tragedii, nie? Więc to jest zdecydowanie też scena podkreślająca tu problematykę stanu tych rodzin.
Tak, to na pewno. No. To dobre, dobre spostrzeżenie. Mocne. Dam potem to jedna z istotnych, albo mniej istotnych rzeczy. Pyta się piastunki, co robić i ona mówi, aby z tym Parisem była, na co tamta mówi. Potem jak tamta odchodzi, starucho, ty diable potępiony, czy twe namowy do krzywoprzysięstwa są cięższym grzechem, czy twe wyszydzanie pana mojego tym samym językiem, którym 1000 razy go chwaliłaś?
Nad porównanie. Mhm.
Też jakby ciekawa postawa tej piastunki, która co chwila zmienia jak chorągiewka zdanie.
Znaczy, no też taka przywiązana do tego rodu, nie? I jak tam Romeo, bo to jest po już, prawda?
Po nocy poślubnej.
Po tym zabójstwie też.
Tak.
Więc teraz ona już ma trochę gorsze zdanie niż za pierwszym razem, kiedy przyszła po rozmowie z Romeem i trochę zrobił na niej pozytywne wrażenie. Także pod tym względem na pewno to też trzeba patrzeć.
Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.